Moje roczniki to jest wyż demograficzny, ale taki naprawdę apogeum wyżu demograficznego, dlatego że no, to są narodziny wprost po stanie wojennym. W związku z czym no, ta liczebność tego pokolenia jest naprawdę duża. No i większość ludzi postanowiła, że idzie na studia, zresztą wszystko się wtedy u nas zaczęło, ten boom gospodarczy. Powstawało mnóstwo uczelni, powstawało mnóstwo akademików, kwater na wynajem. Zresztą mówi się tak, nie, że to jest Kraków, Lublin, Katowice, takie miasta studenckie. Dzisiaj większość tych uczelni już nie istnieje, jeżeli nie są to takie państwowe, znane uczelnie. I wtedy sobie pomyślałam, że kluczem również do inwestowania jest oprócz nadpodaży, czy w ogóle tej podaży, to jest demografia. I specjalnie sprawdziłam, jak wygląda ta demografia dzisiaj. No bo jeżeli my mamy podaż, no to musi być popyt. No i pytanie, kto te mieszkania ma kupić?